Witam was ponownie. W czym? W Mario? Nie, to nie jest Mario. To jest MegaMan X. Tak, wy oglądacie Zagrajmy z Tetsem w MegaMan X. Tak. No tak. Na początku pokonaliśmy Chill Penguina, później Sparknadrilla. Przed chwilą. No tak, no przed chwilą, bo przed chwilą robiłem filmik. Storm Eagle'a i teraz mój ulubiony boss. Armored Armadillo. Armadillo? Armadillo? No Armadillo, czy tam Armadillo. Ale najfajniejszy boss, to znaczy najulubieńszy boss, dlatego Armored Armadillo. Armadillo, no tak. Mój najlepszy boss, ponieważ jest taka fajna muzyka. Słuchajcie. No właśnie, taka fajna muzyka jest. I tutaj znajdziemy subtanki i jednego nie, jednego heart tanka, tak. Jednego upgrade'a, tutaj jest jeden upgrade, tyle że taki specjalny. Może w którymś odcinku wam pokażę i go zdobędę. W sumie to mam nadzieję, mam to w planie. Zdobyć. Ła! O kurde, prawie. No przecież nie powiedzieć, że to nie jest fajna pioseneczka, muzyczka czy coś tam jeszcze. O. No. No. Lubię ten. Lubię Storm Tornado. Storm Tornado. No, znowu ten wygaszacz ekranu. O właśnie, i teraz to jest subtank. No, no nie! Ach. I trzeba to właśnie tym to zrobić. No nie, no! Ile ich tu jest? A! Jest, udało się! Udało się. Ale to teraz perfidnie. Tak. O tak. Dobra. Teraz patrzcie, jak to ma wyglądać. Chodź tutaj. Obudź się, obudź się, uciekamy! Gin teraz, gin, no gin, gin. Szybciej gin. No gin, gin. No dlaczego nie ginie, no? No nie będę się wracał, dobra, nie. Tak, subtank. <laughs> To lecimy od początku znowu. <clears throat> No, a zapomniałem o tym. A, mogłem go jednak pokonać. No. Czy na pewno od tego mieliśmy zacząć? A, mamy Sparka, to nam się uda.
Kurde. Nie, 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 nie. Lecimy tam na całość. Nie, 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 nie. Lecimy, lecimy, lecimy. O właśnie, i tu... A nie, to później... O, no nie no. No ja! Nie! Ja! Jaki bezsens! No. Dobra, czekaj jeszcze raz. Nie, nie, nie. No. O, dawaj, dawaj, dawaj. Nie! No. I tak właśnie to miało wyglądać. Ha, jeszcze tutaj nam da. Dobra. I lecimy. Ciach. Aha. Czy to tutaj to? To już? No, chyba tak. Nie, nie, nie! O, to nie było to. Nie, nie, nie. Ach. A myślałem, że to to. Dobra, już. I Mix. O właśnie, tutaj jest następny. Właśnie to. Gin szybciej, bo hertanka nie zdobędziemy. Jeszcze. Gin. No, o dawaj! Nie, X-Booster. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Ha! Tutaj już przy tym. No właśnie. Następny hertank, następny hertank. I lecimy dalej. Ciach. I lecimy. Dobra, lecimy. No, dobra, czysty. Czekaj, czekaj, teraz Tornado zrobimy. No nie, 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 co się stało? Ja. No i dobra. A mogę wam pokazać, czekaj. To. Uda mi się, tak. Udało się. Hui. Tutaj jest. Och, już nie będę wam więcej zdradzał tej tajemnicy. Zobaczycie najwyżej w filmiku. No, to jest Armadillo, tak, Armadillo. To tak. Pokonuje się go z Electric Sparkiem, ale pokażę wam, co się stanie, jak naładujemy X-Boostera i go zaatakujemy. No więc zaczynamy.
Chodź tu. A masz. Ciach! Co? Nic się nie obroni? Nie, inaczej. Jaki bezsens. No, co jest? Jaki bezsens? Dlaczego się nie broni? No, teraz się broni, patrzcie. Dobra. Koniec tego pokazu. Teraz S-Pack. Ciach. Gin. No. Już nie jesteś taki armored, ty. Armored armadillo. Ciach. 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 Gin. No nie, dostałem. Gin. Gin. Nie, nie, nie. Gin. Gin. A, dostał. Gin. Gin. Wow, w locie. W locie dostał. W locie. Znowu. Tak samo jak Storm Eagle, ale to było już tak troszkę lepsza wygrana niż ze Storm Eagle. Taka fajniejsza. No. No właśnie, you got Rolling Shield. Różowy MegaMan. Zinterpretujcie to sobie jak chcecie, możecie pisać w komentarzach. No, ale ta broń jest bardzo ważna, bo będziemy jej używać w walce z Sigmą. Tak, w walce z Sigmą. Z tym ostatnim, z tym w ogóle ostatnim takim robotem. Jak byłem mały, to zawsze, jak byłem taki malutki, taki 4 latka. No co się stało? Ej no! Był... Wow. Nie wiem jak to, bo... No. Nie no, co się stało jakieś... Chyba ktoś pisał na GG, ale dobra. O czym ja mówiłem? O Rolling Shieldzie? A właśnie, jak byłem mały, to zawsze... Zawsze brat atakował tego Sigmę, a mi zostawiał ostatni hit. Dobra, no to głosujcie sobie, nie wiem, głosujcie, komentujcie i no i głosujcie i se komentujcie i jak się podobało, to subskrybujcie, a ja już lecę i cześć.